Dzień dobry. Nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem. Chociaż tutaj wystąpię jako krótkofalowiec się pokażę. Jako trener też. Jako trener też. Proszę Państwa, klub SP5KB robi znakomite kursy dla krótkofalowców, taki trochę dla pepersów. Zapraszamy serdecznie ojców z synami. To buduje więzi. Jest bardzo dobra merytoryka i chciałbym powiedzieć kilka słów tak wstępnie, bo jest takie pytanie, po co w dzisiejszych czasach zajmować się krótkofalarstwem i co jest w tym wszystkim ważne. To powiem tylko kilka słów. Tam każdy z nas ma swój moduł w SP5KB w Warszawie. To może tylko poruszę pewną kwestię taką dosyć istotną. Dlaczego w ogóle nam jest potrzebne są pasje? Pasje nam są potrzebne, żeby zrealizować odwieczną naszą potrzebę bycia człowiekiem wybitnym. Jeżeli ktoś chce być wybitnym w sensie takim, żeby w czymś osiągnąć absolutną doskonałość, i to może być malarstwo, to może być znawstwo pewnych rzeczy, to może być wędkarstwo, są wędkarze, którzy są wybitni, albo na przykład krótkofalowcem być wybitnym, to w jakiejś dziedzinie, po prostu wybitny to nie znaczy, że ma wszystkie puchary świata, wszystkie dyplomy, tacy też są oczywiście, tylko wybitni taki na przykład, który opanował pasmo na przykład 10 MHz czy 7 MHz nawet, ma sprzęt jednopasmowy, ale wie wszystko o tym, rozmawia gdzieś z Boliwią na tam 20 watach <clears throat> i tak dalej, to po prostu osiągnął poziom wysokiej specjalizacji, doskonałości. Dlaczego nam jest to potrzebne? Ponieważ to, ja zawsze mówię, że bycie takim doskonałym to jest taka rozmowa wprost z Panem Bogiem. Że po prostu doskonałość to jest coś, co nam daje takie poczucie wszechmocy, że powoduje, że jakby idziemy głęboko w głąb siebie i odnajdujemy swoją doskonałość, swoje człowieczeństwo. To w ogóle wzniosłe słowa, ale tak przecież jest. Bo też jest taki aspekt tego, że bardzo trudno czasami zawodowo być doskonałym. Nawet czasami się nie da, jeżeli ktoś jest na przykład nauczycielem, i mówię to całkiem poważnie, no to kuratorium, prawda, no, zrobi wszystko, żeby on doskonały nie był, prawda? Jeżeli spojrzymy, pamiętacie, jak się zaczęła endemia, to te telewizyjne, co to jest? To jest, proszę Państwa, to jest sianie, Te wszystkie programy, te wszystkie sprawy, jeżeli nauczycielka czyta Achmatową z dziećmi, to potem przyjdzie pani z kuratorium i powie: pani koleżanko, ale dlaczego pani czyta Achmatową? No bo to piękna poezja i wartościowa. No tak, ale to rosyjska poezja, sam pani rozumie, że w dzisiejszych czasach. No i potem się nam przypomina Stowarzyszenie Umarłych Poetów, przypomina nam się muzyka Pink Floydów, Hey, teacher, leave the kids alone. No więc to jest właśnie to, że czasami ciężko być doskonałym w pracy. Mało tego, dużo pracodawców, większość robi wszystko, żebyśmy nie byli doskonali, paradoksalnie.
Oni udają, że nam płacą jakieś 3,5 tysiąca, my udajemy, że pracujemy, no i po prostu jakoś to się kręci, a siedzimy sobie na zydelku, tak jak mój kolega, i wpuszcza pilotem ciężarówki na halę produkcyjną i je wypuszcza. No i jak może być doskonały? No w sensie, że może, natomiast no tu, no co, przychodzi do żony, do domu i mówi, żona robi obiad, jakiś tam miesza w garku coś, a on mówi, słuchaj, Grażynka, niesamowite, ha, niesamowite. Dzisiaj był Iveco u nas, nie? I miało rejestrację kończącą się na 3578. A Grażynka miesza coś tam w garnuszku i mówi, no, tak, Stefan, i co? No jak 3578? 3578 miał ten krążownik pod Pearl Harbor, który jedyny ocalał. Też miał 3578 i on miał, rozumiesz, silniki z fabryki Iveco. Niesamowita sprawa. I to Iveco teraz jak zobaczyłem 3578, pomyślałem, no <laughs> niesamowite, prawda? A Grażyna mówi, tak, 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 Stefan, to niesamowite. Znaczy byłoby niesamowite, jakby też dali ci podwyżkę, no to byłoby bardziej niesamowite jak Pearl Harbor chyba. <clears throat> No ale trudno, ziemniaki dzisiaj są i mielone. No, więc sami Państwo rozumiecie. I hobby jest genialne. I hobby krótkofalarskie jest podwójnie, powiedziałbym, genialne, ponieważ jest to hobby, w której występuje jakby kreacja, występują wszystkie aspekty, które są nam jakby potrzebne do tego, żeby dokonać pewnej kreacji rzeczywistości. I tutaj nakreśliłem trzy rzeczy, które są potrzebne do krótkofalarstwa. I pierwszą i drugą rzeczą, tu będzie spór, za chwilę to wyjaśnię, są umiejętności operatorskie oraz kompetencje społeczne, a na trzecim zagadnienia techniczne. Wyjaśnię dokładnie, o co chodzi. Pierwsza rzecz to są umiejętności operatorskie. U krótkofalowca według mnie, możecie Państwo się z tym spierać, są najważniejsze umiejętności operatorskie. One są po prostu najważniejsze. Jeżeli jesteście dobrym operatorem, to siadacie przy dowolnym sprzęcie jakimś generalnie i robicie łączności imponujące. Po prostu jest taki Peter z Australii, ma swój kanał na YouTube i on po prostu łączy się jakimiś samodzielnie zrobionymi radiostacjami, jakimiś po prostu polutowanymi w puszce po sardynkach, gdzieś tam coś. On nie ma najwybitniejszych tych umiejętności operatorskich, ale jest przykładem supremacji umiejętności operatorskich nad właśnie techniką, prawda? Czy na przykład jest taki krótkofalowiec japoński, który ma jakieś radio 3-watowe i filmuje po prostu, jak tym 3-watowym radiem, to jest jakiś tam Oak Hill, coś tam, czy chyba Tentek 3-watowy jednopasmowy, na 7 MHz robi łączności po całym świecie 3 watami. Łączy się tam z Nową Zelandią, łączy się z Ekwadorem, łączy się z Boliwią, no po prostu z Kanadą się ostatnio połączył na 5 watach. No i ta łączność jest sfilmowana. To jest właśnie umiejętności operatorskie, wytrwałość, umiejętności, dobre umiejętności operatorskie To jest absolutna podstawa. Ale ja też uważam, że żeby być dobrym krótkofalowcem, trzeba przede wszystkim mieć kompetencje społeczne i lubić ludzi. Lubić ludzi. Po prostu trzeba lubić ludzi, nie pouczać, nie strofować, nie pokazywać, że ja to jestem lepszym telegrafistą, ale ja mam lepszy mikrofon, ale ja mam lepszą kompensację jakąś tam dźwięku. Nie, po prostu trzeba lubić ludzi i większość krótkofalowców lubi ludzi. Ale część no, nie ma tej dobrej kompetencji społecznej, prawda? Pouczają i tak dalej. To normalnie w każdej branży, w każdym, jakby to powiedzieć, w każdej, jakby to powiedzieć, działalności ludzkiej, prawda? Można być po prostu dobrym technicznie, lekarz może być na przykład wybitnym chirurgiem, ale poza tym na przykład odpychającą zupełnie osobą. Znam takiego jednego, który jest po prostu odpychający, jest po prostu odpychający, poza tym, że jest znakomitym urologiem, ale poza tym jest odpychający. No i a co mu zrobisz? No i ludzie chodzą do niego, bo jest świetnym fachowcem, ale niechętnie, ponieważ naprawdę w obejściu jest mrukliwym starcem. I teraz kompetencje społeczne i umiejętności operatorskie razem powodują, że ktoś jest dobrym krótkofalowcem. Jeżeli ktoś ma tylko umiejętności operatorskie, to jest sprawnym krótkofalowcem. I to jest właśnie to, że bądźmy dobrymi krótkofalowcami. I wreszcie są zagadnienia techniczne, do których przejdziemy, jakby to powiedzieć, za chwilkę, ale kompetencje społeczne to ja rozumiem jako taką życzliwość i pragnienie łączenia się z innymi krótkofalowcami na świecie. I to nie musi być łączność przez Baofenga, przez jakieś gotowe radio. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, że w czasie wojny w Stanach Zjednoczonych było zabronione łączności krótkofalowskie. Zwykle tak jest, że jak kraj prowadzi wojnę, to krótkofalowcom się zabiera się środki łączności. Wczoraj dowiedziałem się od takiego bardzo mądrego człowieka, rozmówcę, że w przededniu wojny <clears throat> krótkofalowcy w Polsce, zwłaszcza wileńscy, stworzyli bardzo dobrą przed wojną sieć łączności, która mogła być wykorzystana przez wojsko. I ta sieć łączności była tak rozbudowana w porównaniu z siecią wojskową przedwojenną, jak 1 do 200. 1 do 200. Sanacja działała, co? Przed wojną czołgi niemieckie, które wjechały do Polski. Wszystkie miały radiostacje, a Polacy musieli wychodzić przez wieżyczkę i flagami nadawać komunikaty. No, bo jakiś jeden obłąkany dziadek nie widział roli radia, rozumiecie, na polu walki. Nie widział też roli samolotów innych niż zwiadowcze. To jest w ogóle niesamowite, że jedna jakaś obłąkana osoba, która ma prawo już popaść w obłęd z tarczy, ma taki wpływ na uzbrojenie, na kraj, na wszystko. To jest niesamowita sprawa. No ale to tak jest, kiedy jest sanacja, czyli sanacja później odrodzona sanacja 2.0. Więc chodzi o to generalnie, że nie wolno było łączyć się przez radio w Stanach. To amerykańscy krótkofalowcy tak mieli pragnienie łączności różnych innych rzeczy, że wbijali pale metalowe na swoich farmach i łączyli się przez ziemię i w tamtym czasie osiągnęli bardzo dobre osiągnięcia. Mieli w książce Jankowskiego bodajże Nowoczesne zabawki elektroniczne, Wojciechowskiego, przepraszam, w pierwszych wydaniach jest to bardzo opisane, tam zaznaczone, opisane jest o łączności przez ziemię. W późniejszych już nie ma. Ale potem jak się czyta Suworowa, to się okazuje, że na przykład szpiedzy łączyli się przez taflę wody. Na przykład jeden miał wędkę i drugi miał wędkę i jeden zanurzył tą wędkę tam tak, żeby szczytówka się zanurzyła i drugi też, na przykład jakieś jezioro Bodeńskie. I jeden robił i drugi to odbierał. I przez wodę szedł sygnał i to było nie do podsłuchania, chyba że ktoś inny wiedziałby, że w tym czasie, w tym miejscu i tak dalej, czy prowadziłby nasłuch Jeziora Bodeńskiego. Więc to jest niesamowite, że krótkofalowcy przed wojną, jak nie mogąc łączyć się przez falę eteru, prawda, łączyli się przez ziemię i mieli w tym znakomite osiągnięcia. Zresztą myślę, że jakby fale eteru były zabronione, to byśmy się łączyli na podczerwień, byśmy się łączyli na światło, byśmy łączyli się na infradźwięki. No to jest po prostu taka chęć pokonywania <clears throat> ograniczeń i generalnie wykorzystywania sił przyrody, wykorzystywania rzeczy, o których jeszcze nie wiemy. I z tym też jest pewna rzecz związana, że krótkofalowcy jako jedyni w tej chwili mają możliwość wchodzenia w eter na sprzęcie własnej konstrukcji. I ten, kto widział CB radio czy coś takiego, to widzi, prawda, że jest zaplombowane, że musi być homologowane, że CB radio musi mieć dobry zasilacz homologowany, że musi mieć homologowaną antenę, że to nie można sobie poskładać <clears throat> samodzielnie pewnych rzeczy. A jeżeli spojrzymy na Petera z Australii, to Peter z Australii siedzi, robi radio, tu, to radio wygląda generalnie tak dosyć amatorsko w stylu steampunkowym wręcz, <laughs> a podłącza nieudolny klucz telegraficzny i nagle łączy się z Europą, czy łączy się z Kanadą. I to jest po prostu jeszcze podwójnie imponujące, że na sprzęcie własnej konstrukcji to robi. I wreszcie mamy umiejętności operatorskie, kompetencje społeczne, są zagadnienia techniczne. I ja widzę wśród Państwa, że młodzi krótkofalowcy przede wszystkim zajmują się sprzętem, czy ICOM, czy 785, wymyślam te nazwy, ja ich nawet nie znam, czy 532, a może Kenwood, a może taki, a może taki stary hybrydowy jeszcze, mam Kenwooda 530, no to jest jeszcze 520 jeszcze, ale może nie, może 317, a może takie SDR-owe jest, takie Xiegu, ale proszę Państwa, ja Państwu powiem tak, Minie 5-10 lat, zanim wasze umiejętności operatorskie będą tak dobre, tak dobre, żeby radio, które macie przeciętne, czy to jest Kenwood, czy ICOM, czy jakieś tam inne Yaesu, czy inne, przestało być dla Państwa wystarczające. Minie 5, a może 10 lat, żeście powiedzieli, no nie, no to radio dławi moje możliwości. Każde przeciętne radio, takie normalne radio, nie minimalistyczne, to jest więcej, więcej niż wystarczające dla potrzeb 80% krótkofalowców, tak? Znam wspaniałego krótkofalowca młodego, który zdobył w tej chwili na zwykłym, prostym, chyba Yaesu, takim zwykłym, prostym radiu KF i UKF, zwykłe, proste radio, to zdobył teraz dyplom za chyba pierwsze miejsce w Europie w zawodach telegraficznych. Po prostu pierwsze miejsce w Europie z jakimiś normalnymi, dobrymi antenami. Po prostu najważniejsza jest umiejętność operatorska, cierpliwość, kompetencje społeczne. Ważny też jest sprzęt, ale on jest dopiero ważny w ostatniej chwili. Sprzęt za was łączności nie zrobi w żaden sposób. A potem jak już jest sprzęt, to nagle pewne rzeczy są oczywiste. Uczymy się teorii anten, która jest bardzo przyjemna, bardzo fajna. To jest coś, co można studiować całe życie, ale można też powiesić jedną dobrą antenę i zająć się na przykład czymś innym. Na przykład telegrafią szybką, albo na przykład fonią, albo szlifować języki, albo na przykład robić stacje z Ameryki Południowej. Krótkofalarstwo ma w sobie taką niesamowitą mnogość zainteresowań, tak jak połączenia cyfrowe, slow scan TV i inne. I to jest cudowne, czy mikrofale, czy fale ultra długie, że żadne z nich nie są lepsze ani gorsze i mogą wystarczyć wręcz na całe życie pięknego, dobrego życia krótkofalarskiego. Jeżeli chcecie się o tym dowiedzieć więcej, zapraszamy na kursy organizowane przez SP5KB, gdzie czasami też mam przyjemność, jestem zapraszany i mówimy o różnych fajnych rzeczach i zapraszamy szczególnie ojców z synami. To niesamowicie buduje więź i to jest dobre. To jest dobre, bo ojciec staje się autorytetem, ojciec się dowiaduje dużo rzeczy taką na miarę ojca, a syn dowiaduje się na miarę syna. I to jest piękne, to jest właśnie integrujące. Czyli podsumowując, są umiejętności operatorskie, kompetencje społeczne i zagadnienia techniczne. Pierwsze są umiejętności operatorskie. Jeżeli nawet macie pracę, w której jesteście gdzieś tam przyduszeni okolicznościami i ta wybitność gdzieś wam ucieka, no bo nie wszyscy mogą w pracy być wybitni, prawda? Jeżeli ktoś na przykład no, jest księgowym w hurtowni lakierów, no z całym szacunkiem, no to jest praca społecznie użyteczna. Zresztą trudno nawet być na przykład, no czasami <coughs> nawet praca pozornie bardzo oparta na kreacji, bycie trenerem. Jeżeli ktoś jest trenerem wewnętrznym w jakiejś firmie, to też po prostu robi swoją robotę, uczy nowych adeptów pewnych rzeczy, opowiada na przykład o jakichś tam szlifierkach kątowych, o tym, o tamtym. No, każdy ma tą jakby granicę zawodową, kiedy firma oczekuje od niego pewnej doskonałości, ale nie oczekuje, żeby znał szlifierki kątowe w Ameryce Południowej. I to właśnie hobby umożliwia nam to, że doskonalimy się zawodowo w sposób wręcz nie zawodowo, tylko jako ludzie, w sposób absolutnie nieograniczony, że możemy być jeszcze lepszymi telegrafistami, możemy na FT8 robić jeszcze lepsze łączności, możemy zbudować jeszcze lepsze anteny, ale możemy zbudować jeszcze lepsze skrzynki antenowe, ale możemy jeszcze lepsze anteny kierunkowe, ale możemy jeszcze lepiej mówić na przykład po francusku czy włosku, ale możemy jeszcze lepiej poznać krótkofalowców z Ameryki Południowej albo z Afryki, z RPA, ale możemy wejść w łączności satelitarne. To bogactwo jest niezmierzone, a bramą do tego bogactwa są po pierwsze umiejętności operatorskie, które są w ogóle fundamentem, i drugie kompetencje społeczne. Po prostu najlepszym jest się krótkofalowcem, nie najsprawniejszym, ale najlepszym, kiedy się po prostu lubi ludzi. W ogóle jest bardzo przyjemnie lubić ludzi. Tylko po prostu jest problem taki, żeby lubić właściwych ludzi. W sensie takim, żeby lubić ludzi na pewnej stopie zwrotu. Ale na początek człowiek lubi wszystkich ludzi, a dopiero przekonuje się za jakiś czas, że trzeba lubić pewnych ludzi, a pewnych ludzi troszkę w życiu unikać, ale na takie dywagacje będziemy mieli bardzo, bardzo, bardzo dużo czasu i uważam, że lepiej jest lubić na początek wszystkich i trochę się czasami sparzyć, niż przesadną ostrożnością nie poznawać ludzi. Poznawanie ludzi to jest w ogóle jedna z najfajniejszych rzeczy w życiu, po prostu, bo każdy człowiek ma swoją piękną historię. I tych historii serdecznie Państwu życzę. Panu powiedziałem, panu, ponieważ większość naszych gości w KB właśnie to są ojcowie z synami i zapraszam, tak? Ale oczywiście to jest otwarta sprawa. Natomiast generalnie zapraszam serdecznie do odkrycia tych swoich historii, do odkrycia pięknych rzeczy. I tu takie wiadomości, które promujemy, przydadzą się nawet jak ktoś chce być dobrym CB-istą. My nie mówimy, że CB to jakieś gorsze jest. Nieprawda, nieprawda. Niektórzy użytkownicy CB mają naprawdę imponujące efekty, imponujące, bo jeżeli ktoś dobrze zna pasmo, ma dobre anteny, dobry sprzęt, nawet homologowany, jakiś taki gotowy z pudełka, ale umie go używać, jest dobrym operatorem, to naprawdę niektórzy CB-iści mają imponujące, imponujące efekty, prawda? A może też ktoś specjalizować się w PMR-ze, też można, a może ktoś w łączności kryzysowej, też można. Po prostu wszędzie, wszędzie przyda się dobra umiejętność operatorska, dobre kompetencje społeczne i wreszcie dobre zagadnienia techniczne, żeby wiedzieć, jak działa PMR, jakie są dobre anteny, jak się powinno używać anten, jak je zestroić. Zawsze są zagadnienia techniczne ważne, zawsze są, ale nie są najważniejsze. Jak już powiedzieliśmy, najważniejsze są umiejętności operatorskie. Najważniejsze. Życzę Państwu jeszcze raz wszystkiego dobrego, trzymajmy się ciepło, bądźmy silni, bądźmy zainteresowani życiem, bądźmy pasjonatami tego życia. Warto. To jest fajny, dobry projekt w ogóle takie życie. Tak myślę. Wszystkiego dobrego.